No i siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z Steal a Brainrot jesteśmy świeżo po update'cie.
No.
Dodał Santa Fuse,
Ej, ja jadę od razu do naszej tej.
Advent Calendar i Admin
Weź mi to pociągnij podwóz, dobra?
Ballerino Lololo.
Machine.
Bo ja jadę, wiesz.
Dzisiaj sobie pootwieramy całą bazę,
Ballerino Lololo.
całe dwie bazy. Otworzymy sobie lucky bloków. Zaraz dołączę z drugiego konta,
Ty! Ja tylko motowów nie zabrałem.
bo już to zaczynam robić.
Bo nie ma nic. Klikałem E.
Czekajcie chwilę i widzimy się po krótkim cięciu. Przepraszam widzowie, ale otworzyłem już cały dół i chyba zrobiłem cięcie, ale nie odpauzowałem.
Czekaj, talerz się jeszcze ukrył.
Mamy Tung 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 Sahur.
No po co?
Dobra, tutaj sprzedam.
A, dobrze.
Admin. Admin.
Ty, nie za dużo tych wampirów.
Ja bym tak chciał. Ja tak bym chciał mieć 6-7.
A Nikolę zabrałeś.
Co ktoś widzi Tung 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 Sahur?
No, znaczy...
O, też.
Ze wszystkiego?
Co wszystko. Czemu ja mam takie lagi?
Nie.
Prawie 6-7. A to wszystko nie ma laga. Tu mamy takie logo.
Przestaliśmy. Czekaj, zbieram jeszcze paliwo.
A gówno mi są te gołąbki całe. Dobra, sprzedajemy to wszystko.
Nie, nie kupię.
Nic fajnego nawet nie mam. Dobra, widzowie, widzimy się aż posprzedaję.
Ty,
Aż posprzedaję.
ukryło się przed nami jeszcze jedna wielka bloka.
A jeszcze jeden się ukrył mi tu. To wszystko, co najsłabsze, posprzedaję. I będziemy się widzieć, aż będę otwierał tamte lucky bloki i ja to przeniosę.
Kurczę, przewaliłem.
Widzimy się po cięciu. Dobra widzowie, i przenosimy ostatniego lucky blocka i sobie szybko otworzymy.
A, lasta, lasta.
Pierwszy, drugi, trzeci. Oj.
Trzeci.
To gdzieś nie brainrota.
Czwarty. Piąty. Szósty.
Idziemy zaraz przed siebie. Tylko się zaczęło teraz.
Oczywiście nic fajnego mi nie chce dać. Czyli jak zawsze. 2, 1.
Ty, bo ja nic nie widzę. Tak sobie przymontowałem telefon, że tyle co ty.
O Boże. Tragedia. Dobra, chociaż może te dwa uratują coś.
To kiedy mam
Uratowały. Dobra, widzowie, dzięki wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.